Niby szaro i ponuro, ale jest pięknie. A więc buongiorno tutti frutti di mare i w ogóle. Witam Was. Dzisiaj piękny poranek na rzece Warcie. Kolejny wspaniały dzień, a za mną mój kijek, który jest już od dawna ze mną. Mój flagowiec, jeżeli chodzi o rzekę. O, żabka mała. I, i nowe miejsce. Miejsce, w którym jeszcze nigdy nie byłem. Jestem ciekaw, co tu się może dziać. Są dwie opcje. Albo nic, albo grubo. Wczoraj gryzły, dzisiaj niekoniecznie. No ale nic. Mam ze sobą swojego ukochanego Black Rocka. Chyba zdecydowanie mój najbardziej ulubiony kij. Podpiąłem ostatnio do niego z racji tego, że jest to dla mnie typowo kij rzeczny.
Podpiąłem od, ostatnio do niego taki sobie omłyneczek od Spro S P X-a, rozmiar cztery tysiące z platką zero siedemnaście. Także już dosyć grubo, no ale pamiętajmy, jesteśmy na rzece. Tu jest nurt, wiele zaczepów, także sprzęt nie może być zbyt delikatny na takie warunki. Ale jest pięknie. Piękny poranek. Miejscówka dla mnie zupełnie nowa. Nigdy tu jeszcze nie byłem. I w myśl zasady wujek Google powie ci wszystko. Zobaczymy, czy to, co jest na mapach satelitarnych Google, będzie się pokrywało z tym, co jest w rzeczywistości. Zazwyczaj się nie pokrywa. I jadąc w takie miejsca, patrzycie, o, fajne zatoczki, jakieś główki, jakieś fragmenty starorzecz, zajeżdżacie na miejsce, a prawda jest dużo gorsza. Że prawie nie ma momentami dojścia do tego wszystkiego, a te zatoczki i wszystkie inne rzeczy w sumie nie istnieją. Już dawno zarosły. Przy spadku poziomu wody doszło do czego doszło. Tak sobie chodzę wzdłuż tego brzegu i teraz mamy coś takiego, tak? I z tego, co właśnie sobie uświadomiłem, to to, co oglądałem na mapach Google satelitarnych, to właśnie stoję w zatoce. Chyba już jej nie ma. Także idziemy dalej czegoś poszukać. Zobaczymy, na ile reszta trzyma się prawdy. Niewątpliwie jeden z większych uroków spinningu jest właśnie takie szwendanie się po takich miejscach. Idziesz, idziesz, szukasz, szukasz. Przedzierasz się przez te krzoki. Ała. Tam jest ścieżka, a ja przez krzaki lezę. Super. Brawo ty, Kowolski. A więc niewątpliwy urok szwendania się po krzokach. Idziesz, idziesz, przechodzisz, a tu taki widok. No, coś pięknego. Widać oczkującą drobnicę. A jak jest tyle drobnicy, To coś może pod spodem siedzieć. Napływ jest strasznie zarośnięty już. No ale nic, damy radę wyjść na tą główeczkę. Tylko byleby po cichutku i spróbujemy ją trochę obrzucać. Ale patyków pod wodą. Mm. Może nawet coś nam się udaje, tyle że muszę szybciej prowadzić, żeby mieć jakąś tą pracę tego woblera. Ale coś tu się udaje nawet prowadzić. Ale ścielił! Ładny. Już wiemy, że hamulec dokręcić. Ło! O, się zagotowałem. Zobaczmy, czy to nam w czymś pomoże. Może i pomoże.
Masz, bierz.
Oj, mamo.
No, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie.
Pod warunkiem, że nie będziemy mieli oplątanej szczytówki. Taka imitacja jazgarza. Lekko przejrzysta. Ze stajni rękodzielników. Prosto przed warkocz i liczę, że stukam po dnie, czyli jest ok. O to mniej więcej chodziło. Poszukać przy dnie coś. Jest! Ale ład... Nie wiem, co to było, ale strzał potężny i niewcięty. Ale atak błyskawiczny. Oj, tu ryba chodzi.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boy, your With the cold hard hatred, I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
La, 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 la. O, siulowa miejscówka. Siulowa miejscówka pod tematem kiepsko z dojściem. No, raz, drugi machniemy. Ach, byleby się nie wpieprzyć. No, taka sympatyczna trawka. Aż się prosi. Więc proszę Państwa, Shadty Slim na kij i jedziemy. A, zaczepówce nie miałem. Jest! Jest! Jezus!
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Kuźwa mać. Trzecie wyjście, trzecie pudło.
No to jest dzień. Taki już dzień mamy. A mówiłem, że gdzieś tu się prosi o to? Mówiłem. Tu jest takie idealne wręcz miejsce na postój drapieżnika. Kończy się taki ala warkoczyk i zaczyna się spokojniejsza woda. Czyli no wręcz idealne miejsce. <clears throat> Obłowimy je sobie dosyć sowicie. I zaraz lecimy do chaty. Dlaczego? Bo dzisiaj jeszcze na nockę. Także nie ma co świrować. Chwilę się odmurzyć przed nocną zmianą. I będzie git. Jakby rybka jakaś wyjechała, to w ogóle już by było wash and go. Łupież z głowy. I nic. Spadamy.
I'll be back.